Kebab, kebab, kebab to zbawienie, kebab, kebab, kebab to zbawienie. Dzień dobry, tu jego kolega. Jeżeli mogę się ujawnić, jak wbijecie 100 tysięcy, to się ujawnię. Oczywiście to jest ton drugi, także hej, dobra, zaczynamy. Kebab, kebab, kebab to zbawienie. Jeśli go nie masz, to se kup, a jak nie masz kasy, ukradnij sobie skądś, ale ja.
Kebab, kebab, kebab to zbawienie!
Nie, kebab, kebab to zbawienie!
Kebab, hej, hej!
hej, Hej!
Dobra, dalej śpiewamy. To co, lecimy, Oleczek.
No, nie. Kebab, kebab to zbawienie. Kebab, kebab, kebab to zbawienie. Hej!
Kiedy masz kebab, zniżka na piwko zawsze jest. Hej, hej, hej! Zniżka na piwko zawsze jest. Hej, hej, hej! Zniżka na piwko zawsze jest. Hej, hej, hej! Przyjedziesz swoją furką, będzie git. Okej, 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 okej.
Hej, pa!